Słuchajcie, wielkie szczęście zapanowało w naszym domu. Dzisiaj przyszła poczta z naszej ambasady. Minet i Oliwia dostali wizę do Polski, wizę Schengen na jeden rok. Wszyscy się popłakaliśmy ze szczęścia. Właśnie Minet odpakowuje te dokumenty i właśnie zobaczcie, zobaczcie, upragniona przez Minet wiza, wiza Schengen na rok czasu. Super! Wielkie szczęście zapanowało dzisiaj. Siostra Queenie, która jest w Ameryce, na wieść o naszej wizie do Polski, ufundowała w prezencie dla rodziny poczęstunek z restauracji filipińskiej Jollibee. Właśnie hamburgery, frytki i jakieś napoje. Siedzimy tutaj w urzędzie filipińskim emigracyjnym. Oliwia śpi na ławce, a my mamy problem z załatwieniem mojej wizy tutaj. Byliśmy tu parę dni temu, wyznaczyli nam termin na trzynastego maja, ale ponieważ wiza do Polski dla Oliwii i dla Minet jest już, mamy w ręku, kazano nam się zgłosić, jak ta wiza żony i Oliwii będzie. Przyjechaliśmy więc dzisiaj, ale nie możemy załatwić, bo nie ma komu podpisać tego dokumentu, bo jest dużo, tłumaczą, że dużo ludzi i, i po prostu jest długie terminy. Bo Minet próbuje coś załatwić, żeby nam jakoś pomogli, ale jakoś nie bardzo nam to wychodzi. Nie wiem, czy uda mi się to załatwić. No weź teraz, czekaj, to jeszcze tyle czasu, pół miesiąca przeszło, żeby wyjechać z Filipin ze względu na moje dokumenty. No kurde, no coś jest nie tak. Jestem zły. Kurczę, w tym filipińskim urzędzie to panuje tutaj okropna korupcja. Pewnie jakby im zapłacił kasę, to by było wszystko od ręki i byłoby szybko. A jak się nie zapłaci, to pewno gówno się załatwi. Pojechaliśmy do miejscowego barangaju w celu uzyskania zaświadczenia, że możemy wyjechać. Tak, my oczekujemy, a Minet wypełnia dokumenty.
Moja wizyta u fryzjera. <clears throat> Ostrzygłem się na wzór filipińskiej armii. <laughs> Ekspresowo ostrzygłem się tutaj. Super. Po wizycie u fryzjera przed naszym wylotem do Polski robię tutaj właśnie ostatnie pranie, żeby zabrać w miarę czyste rzeczy. A właśnie pranie wygląda tutaj w ten sposób. Pierze się oczywiście w misce ręcznie. Tutaj u brata nie ma pralki. Trzeba prać ręcznie niestety. Ale na szczęście jest woda w wodociągu, to nie ma wielkiego problemu. Dzisiaj będzie pożegnalna kolacja. Jeszcze zostało nam co prawda dwa dni do wyjazdu, ale już, już siostra z Ameryki zasponsorowała nam pożegnalną kolację. Jeszcze jest dwa dni do naszego wylotu, a moja żona już pakuje bagaże. Jest tak tym zafascynowana, że musi już to robić dzisiaj, bo nie chce robić na ostatnią chwilę, a Oliwia jej w tym pomaga. Jest, Oliwia też jest zainteresowana pomocą. Lubi grzebać w rzeczach. Ma tych rzeczy tutaj dosyć sporo, ale dużo jest nieprzydatnych, bo u nas jest zimno. Co prawda teraz zbliża się lato, to trochę się przyda, ale większość pory roku to u nas jest zimno, to także będzie musiała coś sobie w Polsce kupić. Bo generalnie ma bardzo mało długich spodni i jakiś koszulek z długim rękawem, kurtki. To wszystko będzie potrzebne i tak samo dla Oliwii nie mamy rzeczy zbyt, z długimi rękawami. Też będziemy musieli w Polsce kupić.
Hi.
<laughs> Brat, brat tu pozdrawia.
I, I'm cute.
<laughs> Pozdrawia widzów.
Hello.
<laughs>
I miss you to Poland.
Okej, brother. <laughs> Jesteśmy w klinice, robimy test na wariata. Robimy test na wariata, taka Oliwka. Co? <laughs> Mamy już negatywne testy, czyli możemy podróżować, ale według filipińskiego prawa to jeszcze mało. W tym regionalnym przy Barangaju y, ośrodku zdrowia trzeba certyfikat, że możemy podróżować. Nie rozumiem tego. Jesteśmy już spakowani i gotowi do wyjazdu. Minet zamawia taksówkę z Graba i będziemy teraz jechać na lotnisko. Słuchajcie, jesteśmy już na lotnisku. Po raz pierwszy od jakiegoś czasu nie mieliśmy żadnego problemu z odprawieniem się na lotnisku. Bo do tej pory to ciągle nam coś sprawiało, jakieś problemy, to wizowe, to inne, to już przedstawiałem w poprzednich filmach. Ale dzisiaj było bezproblemowo. Super, no i czekamy teraz na samolot. Przeszliśmy już odprawę bagażową. Wszystko jest cacy, wszystko jest dobrze. Także niedługo będziemy lądować za dziewięć godzin, przepraszam, no trochę więcej, za jedenaście godzin będziemy w Doha. Lot ma trwać dziewięć godzin, a potem z Doha będziemy lecieć do Warszawy. Mam nadzieję, że nie będzie więcej przygód tych nieszczęśliwych, jakie mieliśmy w ostatnim czasie. Także no mam nadzieję, że będzie już wszystko ok i będzie szczęśliwie. Najgorzej Oliwia jest marudna, marudzi i przeszkadza. Tak, Oliwka? Siedzimy już w samolocie. Razem wszyscy. Samolot jest bardzo duży, bardzo duży. Minet rozmawia z, z mamą i z tatą przez internet, przez Messengera i pokazuje, jak dużym samolotem lecimy. Bo jeszcze takim dużym nigdy nie leciała.
Olivia, Lolo, Doon, si kapatid ni Islo nag-invite na Tanghalian sa kanila. Tapos si Antona naman nag-invite ng hapunan sa kanila. <laughs> Pagdating.
Oliwia dostała prezent od załogi samolotu. Coś takiego, o, bardzo fajne. Tak, Oliwka, cieszysz się z tego prezentu? Masz. Masz.
Mami open.
W samolocie dostaliśmy jedzenie. Oliwia dostała specjalną dla siebie karmę. Ale najważniejsze, zobaczcie co. Oliwia dostała łóżko, będzie spała tutaj. Słabo widać, bo jest przygaszone światło w samolocie, bo jest noc, ale Oliwia będzie spać. Przed chwilą zjedliśmy w samolocie śniadanie, ale Oliwia nie chciała spać w naszym łóżku.
Hi.
Znaczy w tym, sorry, przepraszam, w łóżku, którym personel jej przygotował, i spała na kolanach. Pogardziła Oliwka łóżkiem, bo ona nie lubi w ciasnym spać, lubi się przewracać i dlatego nie chciała spać, no. Musiałem ją trzymać na kolanach cały czas. Ciekawe, zastanawiam się, co Oliwia sobie myśli, czy ona w ogóle coś myśli, że ona jedzie do Polski.
Holidays for
Kiedyś jak puścimy jej ten film, to sobie przypomni, na pamiątkę będzie miała. Wylądowaliśmy na lotnisku w Doha i siedzimy, czekamy na następny lot do Warszawy. Oliwia pije soczek. Mamy jeszcze trochę czasu. Nie tak dużo, ale jeszcze trochę jest. Ze dwie godziny. Jak już mówiłem, jesteśmy na lotnisku w Doha i właśnie czekamy dalej na nasz samolot. Musimy znaleźć nasze wyjście. Jest to bardzo duże lotnisko przesiadkowe. Siedzimy już w samolocie do Polski. Tutaj samolot jest o wiele mniejszy, ale, ale też fajnie. Za pięć, prawie sześć godzin będziemy w Warszawie, jak wszystko będzie dobrze. <laughs> Wylądowaliśmy w Warszawie, ale czekamy przed... Nie wypuszczają nas z samolotu, nie wiemy dlaczego. Siedzimy tu już chyba ze dwadzieścia minut. Nie podjeżdża autobus, ani nie podjeżdżamy pod rękaw. Nie wiem, co się dzieje.